Dzień dobry wieczór. Dziś ponownie jem mochi. Ale nie będzie to opening z pierwszej ręki, ponieważ mój narzeczony dobrał się już do tego pudełka, więc no, no miękkie serce mam, no oczywiście, że mu pozwolę. No, więc dzisiaj będzie teścik mochi cookies and cream. Nie jadłam tego, chyba. A nawet jeżeli to ostatnio tak dużo tych y, smaków wychodzi, że chyba już nie nadążam. W każdym razie jest to y, w kolaboracji z YUMMERS Squid Game. I z tyłu opakowania jest oczywiście napisane wyprodukowane dla Misty, a raczej Misty Universe. No, no, to ja lepiej zacznę jeść, bo to się zaraz roztopi jeszcze bardziej. W każdym razie dzisiaj nie będzie raczej stukania w pudełko. Chociaż może nie do końca. No ale będzie szybki test, bo jest to już otwarte. Zostały trzy. Nie pachnie niczym na ten moment. Tym razem są jeszcze dość twarde, więc chyba całkiem spoko, bo mi się w sekundę nie rozpaćkają w, w dłoniach. Ale też mogą być po prostu za bardzo zmrożone, ale to żaden problem, bo i tak to zjem. Śmieszne. Nikt się nie śmieje.
Bardzo smaczne. Ciasteczko trochę jak Oreo, bardzo mocno czekoladowe. Smaczne, naprawdę. Aczkolwiek chyba wolałabym je zjeść poza tą warstwą ciasta ryżowego. Mimo wszystko udany smak. Nie no, jest spoko, tylko właśnie jakby chyba do tego smaku wnętrza właściwie nie pasuje mi ta kwestia e, ciasta ryżowego. Gdybym miała to osobno i nie musiałabym tego ciasta ryżowego jeść, to byłoby lepiej. Po prostu jakby sam środek jest przepyszny. Trochę mi to przypomina lody, lody Oreo, które moja mama kiedyś robiła. Bardzo, bardzo dobre były. Ale strasznie długi proces przygotowania tego był. No. Człowiek pojadł. Było dobre. A moja szczera opinia o tym smaku to siedem na dziesięć. Dobre, ale są lepsze. No, takie siedem i pół. Tak więc spoko. Także dziękuję za oglądanie i do następnego. Pijcie wodę.